Szukasz oferty w systemie 2 na 2? Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie mapkę, żebyś zobaczył, gdzie mamy takie oferty aktualne już od najbliższego poniedziałku. Pierwsza oferta to jedna z moich ulubionych, okolice Hesji, czyli mniej więcej środkowe Niemcy. Mamy tutaj BDF-y z osią skrętną albo na tandemie 2 na 2 za 2000 euro i do tego 10 dni płatnego urlopu do wykorzystania. Natomiast jeżeli nie macie doświadczenia z BDF-ami, no to mam dla Was chłodnię z okolic Hanoweru. Tutaj mamy z kolei trasy do magazynów centralnych 2 na 2 za 1850 euro netto i do tego 13 dni płatnego urlopu do wykorzystania. No i trzecia oferta w systemie 2 na 2 to akurat okolice Fryburga. Trochę dalej od granicy, zgadzam się, natomiast myślę, że tutaj zarobki będą Wam to rekompensować, ponieważ można zarobić aż 2230 euro netto, więc finansowo oferta wypada naprawdę nieźle i są to zmiany dzienne, więc jeżeli nie chcecie pracować w godzinach nocnych, to ta oferta będzie wręcz idealna. No i na koniec, akurat nie system 2 na 2, ale coś blisko polskiej granicy. Tutaj mamy fajną firmę, która znajduje się jedynie 120 km od Świecka, więc fajna lokalizacja, do wyboru albo BDF-y, albo naczepa Plandeka i zarobki sięgają nawet 2750 euro netto, to jest praca od poniedziałku do piątku z wolnymi weekendami. Jeżeli jesteście zainteresowani, to u nas w LUKSMANNie jest naprawdę wiele różnych propozycji. Możecie zajrzeć sobie na luksmann.pl, tam są wszystkie oferty, także zachęcam i mam nadzieję, że zadzwonicie i umówicie swój dojazd już na najbliższy tydzień.